Hej, jak kończą czasami najpiękniejsze kobiety, za którymi była kolejka, dosłownie kolejka facetów, napierali, mówili, jaka ona jest piękna, mogła wybierać, przebierać, robić z nimi co chciała, jak chciała i gdzie chciała, a oni tak i tak po prostu marzyli o niej, bo była tak atrakcyjna, tak piękna i setki facetów często zostali przez nią albo skrzywdzeni, albo myśleli o niej, że to jest jakaś bogini piękna, bo tak faceci reagowali. Jeden z moich kolegów kiedyś <clears throat> z 20 ileś lat temu były 3 auta danej marki w Szczecinie. <clears throat> On kupił czwarte. Kiedyś takie auto wyglądało jak, już chyba nawet teraz Ferrari nie będzie tak wyglądało jak w tamtych czasach to auto, bo były 3, a teraz Ferrari wszędzie to jest jak czasami kilkadziesiąt w danym mieście. Więc <clears throat> kupił specjalnie to auto po to, żeby tą kobietę poderwać. Kupił strój, <laughs> wydał w tamtych czasach kilkadziesiąt tysięcy złotych, żeby się jej przypodobać, a ona tak i tak w ogóle nie była nim zainteresowana, bo wielu innych różnych facetów było nią zainteresowanych. I gdy patrzę na to po 15-20 latach, ta kobieta już po 10 latach była dostępna od tak. Od tak. Dla bardzo wielu już wręcz przeciętnych facetów. Ale 10 lat jeszcze wcześniej to przyjeżdżali najpiękniejsi, najładniejsi, czasami nawet najmądrzejsi faceci, żeby się z nią umówić. A ona, wiadomo, rozbisurmarniona, przebierała, wybierała i po 20 latach, bo po 10 przeciętni mogliby ją już zabierać do domu. Po 20 latach to już ją brali tacy, którzy nie mieli dwóch zębów, którzy tylko coś tam jej kupili, jakąś wódeczkę. Już nawet nie było mowy czasami o zaproszeniu na jakąś pizzę <laughs> czy zaproszeniu do jakiejś dobrej knajpy.
Ona szła prawie z kim popadło, kto tam jakąś lekką rozmowę się wstrzelił. Zobaczyła, że ma <laughs> trochę lepiej wygląda niż ten najgorszy. I szła z nim do domu, szła z nim do mieszkania i wylądowała z nim w łóżku. Tak potoczyły się losy pewnej pani z mojego miasta, która kiedyś naprawdę była jedną z najpiękniejszych kobiet w tym mieście. I teraz jest pytanie do ciebie. Do ciebie, bohaterze, strażaku. Strażaku, dlatego, że lubisz gasić pożarny. Dlaczego ty, skoro ona 20 lat temu nawet by nie chciała na ciebie splunąć, dosłownie, drwiła z ciebie, śmiała się z ciebie. I dlaczego teraz ty, dobrze usytuowany mężczyzno, wykształcony bardzo często, dobrze prosperujący, masz się na nią zlitować, gdzie przeszło przez nią cała armia facetów różnych. I dlaczego teraz ty chcesz być bohaterem, strażakiem gaszącym wszystkie pożary dookoła? Dlaczego? Odpowiedz mi na pytanie, dlaczego? Ta kobieta przecież tak naprawdę bardzo, bardzo nie była tobą zainteresowana. I to jest taki też film i dla mężczyzn, i dla kobiet. Dlaczego? Ponieważ ten film zaczyna się, jak kończą kobiety, które czasami były topowe w danym mieście. Też jest gdzieś tam film na internecie, krąży, pokazuje znaną top modelkę gdzieś tam w Hollywood, która się zgubiła, no i wylądowała praktycznie na śmietniku i pochodzi teraz po śmietnikach, a robiła karierę. Była bardzo ładna, bardzo znana, a niestety coś tam nie pykło w głowie i wylądowała na ulicy. Takich przypadków są setki tysięcy, jak nie miliony na całym świecie. To pokazuje, co to znaczy u nas głowa, jak ważna jest głowa w naszym życiu i jak warto o nią dbać. Dlatego, panowie, od dzisiejszego dnia dbamy o naszą głowę, edukujemy się, a jeżeli nie wiemy, gdzie się edukować, na dole jest link do moich szkoleń. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania lub nie dajesz sobie rady z uwodzeniem, z pewnością siebie, już teraz zapisz się teraz. Już teraz zapisz się teraz, żeby się rymowało. Tak.
Ja osobiście pozdrawiam Cię z Międzyzdroi. Pamiętaj, bądź świadomym i mądrym facetem, jeśli chodzi o uwodzenie, bo polegniesz, polegniesz, polegniesz i żadne firmy, żadna wiedza, żadne wykształcenie Ci w tym nie pomoże. Hej!